Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
ODS, oficjalny dystrybutor marki Avon w Polsce. Waldek, ostatnie rundy GSMP w Korczynie. Jedziesz o tytuł i walczysz z Igorem Drotarem.
Tak, przegrywamy z Igorem, ale wszystko się rozstrzygnie jutro i pojutrze, więc walka będzie ciężka, ale lubię wyzwania, lubię ciśnienie, także dobrze to dla nas zrobi. Musimy po prostu nie odpuszczać, iść na maksa, no i takie założenie.
Trasa w Korczynie jest jedną z najszybszych tras GSMP.
Tak, jedną z najszybszych, jedną z najbardziej niebezpiecznych, także wyzwanie jest wielkie, lubię tą trasę. W zasadzie debiutowałem tutaj i wygrałem pierwszy wyścig w swojej karierze, na początku swojej kariery, także myślę, będzie dobrze, trasa świetna, lubię ją, także będzie fajnie.
Po raz pierwszy w Korczynie jadą też Słowacy i to chyba fajnie, że GSMP otwiera się na nowe trasy dla zagranicznych zawodników.
Tak, no w tym roku tych w zasadzie rund ze Słowakami to praktycznie chyba jednej nie mieliśmy Sopotu, więc fajnie, że przyjeżdżają, możemy się porównać, możemy zobaczyć ich sprzęty, oni mogą nasze zobaczyć. Rywalizacja, wtedy wiadomo, ciśnienie bardziej podniesione, jest z kim walczyć, super sprawa.
Musisz dojechać de facto dwa razy na pierwszym miejscu, nie ma zmiłuj się.
Tak, no i tak się też stanie. I będziemy odpuszczać, tylko musi być pierwsze. Cel jest prosty, nie ma się co tutaj oszukiwać i nie będziemy się oszukiwać, tylko ciśniemy od samego początku do końca.